Witam serdecznie widzów telewizji Panda. Dzisiaj jesteśmy nad Świdrem, niedaleko Otwocka i Warszawy. I tutaj udało mi się spotkać znanego Wam już z wcześniejszych moich reportaży Waleriana Romanowskiego. Ale nie jest dzisiaj sam, jest z Patrycją, Elza i Coldman. Serdecznie Wam ich przedstawiam. Elza.
Witam.
Dzień dobry Państwu.
I co tutaj się dzieje? Dzisiaj tutaj uczycie ludzi, jak zmieniać nagle temperaturę z plus ilu?
Z plus 100 stopni do minus 100 stopni.
I czy, Patrycja, ty tak robiłaś?
Tak, dokładnie. Myślę, że ten zakres temperaturowy był nawet nieco większy, no ale teoretycznie zakładany był właśnie taki.
A od kiedy takie twoje zainteresowanie takim nagłym zmianą klimatu, nagłymi zmianami temperatur? Bo Waleriana to już znam. Ja już wiem, że on był na Syberii i wiem, że mróz kocha. A skąd u ciebie takie zainteresowanie?
Znaczy, ja zawsze byłam miłośnikiem niskich temperatur. Miałam kiedyś taki plan związany ze Spitsbergenem. No niestety nie udało mi się go do tej pory zrealizować, ale jest w planach w najbliższym czasie. De facto rozpoczęłam morsowanie całkiem spontanicznie w listopadzie ubiegłego roku. Miałam w planach to morsowanie, ale tak akurat się nawinęła rozmowa przypadkowa przez Messengera z kolegą, który mnie poinformował, że za godzinę otwierają sezon. No i tak po prostu 20 minut później byłam ubrana w stroju kąpielowym, <laughs> spakowana i przygotowana na rozpoczęcie tej właśnie przygody. No od razu załapałam tego bakcyla, spodobało mi się to. No i tak pociągnął się sznureczek całych powiązań, trochę poczytałam literatury, no i przy okazji też natrafiłam na Waleriana Romanowskiego i Piotra Marczewskiego.
Super. A gdzie było to pierwsze morsowanie?
Pierwsze moje morsowanie to było w Dąbrowie Górniczej, z Pogoria Morsuje. Tam rozpoczęłam swoją taką przygodę. No a później to już nasza wspólna przygoda rozpoczęła się w Szklarskiej Porębie akurat 14 lutego w dniu moich urodzin.
No to fantastycznie. Walerian, ty jesteś człowiekiem no, niesamowitym, dlatego że jak ty sobie coś założysz, to ty do tego dążysz, realizujesz, ty sobie to wszystko w głowie analizujesz. Jak twoja głowa taką różnicę temperatur Jak przystrawia organizm na taką różnicę temperatur? Bo do zimna wiem, że się adoptujesz, kiedyś mi to tłumaczyłeś, ale taki skok temperatury 200 stopni?
No bo dopiero dzisiaj przetestowaliśmy takie możliwości, nie wiedzieliśmy, jak organizm zachowuje, bo tego jeszcze nikt nie robił. Miałem informację, że Rosjanie na biegunie północnym przetestowali różnicę temperatur w granicach 200 stopni, ponieważ oni mieli tam takie temperatury ujemne, nawet dochodzące do minus 80 stopni. I dzisiaj weszliśmy do sauny, później do komory kriogenicznej i uzyskaliśmy różnicę 230 stopni. Ale też chciałbym zaznaczyć, Patrycja o tym nie powiedziała, że Patrycja jest pierwszą kobietą na świecie, która zamorsowała w temperaturze minus 100 stopni. To znaczy weszliśmy do wody, do bali w tych temperaturach, wyszliśmy z tej bali i ciało było narażone na takie temperatury minus 100, minus 110 stopni. Więc ostatnio eksperymentujemy właśnie w takich projektach i w takim zimnie.
A jak długo w tych 100 stopniach?
Jak długo? Zajęło nam to około 6 minut. No ten czas myślę, że byłby znacznie bardziej wydłużony, natomiast ponieważ było to pierwsze takie doświadczenie, nie wiedzieliśmy, jak będzie też działał sprzęt, któremu poddajemy takie doświadczenie, takie wydarzenie. Zatem no też podeszliśmy z pewną pokorą i obawami, no w ochronie też przede wszystkim o kriokomorę, w której pokładamy nadzieję również na przyszłość.
A jak się czujesz po wyjściu z minus 100 stopni?
No jak bohaterka, <laughs> znaczy ja czuję niedosyt. No jednak jest ten pewnego rodzaju niedosyt, było to troszeczkę dla mnie za krótko. Natomiast no, samo doświadczenie w sobie było dla mnie bardzo, bardzo wzbogacające mnie zarówno od wewnątrz, no jak i również na zewnątrz. Troszeczkę tam miałam pewnych, że tak powiem, uszczerbków na zdrowiu, bo mieliśmy takie trochę trudne nawet, bym powiedziała, bardzo trudne warunki podczas tego wydarzenia, bo dosyć spora mgła się wytworzyła i no nie było w zasadzie żadnej widoczności, więc wszystko robiliśmy po omacku. My nawet nie wiedzieliśmy, czy mamy ręce nad wodą, czy pod wodą. Wszystko to odbywało się tak jak w niemym filmie. No, troszeczkę w pewnym momencie byłam zdezorientowana, ponieważ wiedziałam, w którym miejscu odłożyłam sobie botki, a trzeba było na to uważać, ponieważ kriokomora jest Prawda, podłoga jest z aluminium, więc trzeba było tutaj uważać, żeby się nie przykleić w tej niskiej temperaturze do tego aluminium. Więc jak wychodziłam z bali, <laughs> no to nie umiałam odnaleźć właśnie tego botka ze względu na ten brak widoczności. Jak się później okazało, no to ten jeden botek po prostu mi spadł ze schodów. No i tutaj miałam pod tym względem takie problemy, jak rozwiązać tą sytuację, jakie zastosować ewentualnie wyjście awaryjne. Ale na szczęście <laughs> akurat, no nie, akurat nie.
Czyli skakałaś na jednej nodze?
Została odparowana ta komora i podano mi tego botka. Także <laughs> udało mi się wyjść, natomiast no, Walerian już na jednej nodze <laughs> wyskoczył z komory.
No takich przygód, Walerian, z niskimi temperaturami chyba miałeś więcej, bo z tego co pamiętam na Stadionie Narodowym kiedyś ten rower, który był wyciągnięty z kriokomory, to pękła rama, dobrze pamiętam?
Znaczy może nie do końca, żeby rama pękła, rower wytrzymał. Właśnie w tej komorze, która jest przed nami, w komorze kryogenicznej, ustanawialiśmy rekord Guinnessa w jeździe na rowerze w temperaturze -100 stopni, ale tak się złożyło, że zeszliśmy do temperatury nawet minus 164 stopnia i w tej komorze spędziłem 8 godzin. Wiadomo, że w tych temperaturach materiały tracą swoją wytrzymałość, więc te tworzywa wszelkie sztuczne pękają, więc no, to jest poddane na degradację. A okazuje się, że człowiek sobie wytrzymuje, dobrze sobie radzi. I może taka ciekawostka, że w temperaturach na przykład minus 100 stopni jechałem bez rękawic kilka godzin i każdy był zdziwiony, jak to możliwe, że w tych temperaturach można jechać na rowerze, mamy minus 100 stopni, a osoba jedzie bez rękawic. Jak widzimy, że to jest możliwe, to dzięki temu, że miałem nadprodukcję ciepła, po prostu przez ręce odprowadzałem ciepło, to wszystko jest wytłumaczalne. I później jak się okazuje, jak znamy pewne zagadnienie, co się dzieje z ludzkim organizmem, jak on reaguje, to nie mamy takich obaw, podchodzimy do projektu z pewnym spokojem i pokazujemy, że to jest możliwe, że to nie jest takie straszne, że te blokady i ograniczenia są w naszych umysłach, tylko trzeba podjąć pewną decyzję i chcieć i tak w cudzysłowie zaryzykować przed samym sobą i widzimy, że to jest wszystko do zrobienia.
No myślę, że zaryzykować, ale pod czujnym okiem fachowców, czyli jeżeli ktoś chce takie próby robić, to polecam, że chyba z wami, prawda? Bo jesteście w Polsce chyba jednymi z najlepszych ekspertów w tym temacie.
Znaczy, jak ja już mówię o ryzyku, to mówię o ryzyku wyjścia ze strefy komfortu. To nie jest ryzyko, które może wpłynąć na nasz stan zdrowia, to jest inne ryzyko, bo każdy człowiek chciałby siedzieć w tej swojej strefie komfortu i nie wychodzić z niej, ponieważ tak funkcjonuje organizm, tak funkcjonuje nasz umysł, bo umysł ma pewne obawy, co będzie, jeżeli znajdziemy się w innym środowisku i trzeba z tej strefy wyjść. Właśnie na tym to polega to ryzyko, że Musimy sobie zaufać i zrobić ten krok. Bo jak zrobimy ten krok pierwszy, to wtedy będzie łatwiej. A najtrudniejsze właśnie to zrobienie tego pierwszego kroku. Ludzie często tego nie robią. Dlatego są w takich sytuacjach, jakie są i nie ma żadnych zmian. Jest pewna stagnacja, czego my w zespole nie znosimy.
Super, to jest takie przesłanie dla Was, że dla człowieka praktycznie nie ma rzeczy niemożliwych i to chce Walerian udowodnić. Ja mam ogromną ochotę napisać książkę o Walerianie, o człowieku, który pokochał pokonywanie barier ludzkiego organizmu i mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda. Walerian, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Patrycjo również i mam nadzieję, że jeszcze nie raz Panda będzie miała okazję z Wami się spotkać.
My również dziękujemy za rozmowę. To była przyjemna rozmowa. Mam nadzieję, że nie ostatnia. I w tych rozmowach na pewno podzielimy się swoim doświadczeniem, a to są przeżycia niesamowite.
Dziękuję również.
Żegnamy się z Wami i pozdrawiamy tutaj z Nadświdra i zapraszamy. No, śledźcie Waleriana na Facebooku, w Oswajamy Żywioły. Tam znajdziecie informacje o różnych wydarzeniach, które ta dzielna ekipa organizuje. Dziękujemy Wam. Do zobaczenia.